To oni?
dziewięćset I P-ków.
<laughs> To oni?
O, no oni, oni. Dobra, to wiesz, jak tam ktoś wyprzedzi.
Naprawdę?
Zmontowany jest jeden.
O,
Dismount jeden,
Dawaj.
cofaj, cofaj.
Kablan.
Dismount, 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 dismount.
Chodźcie, tutaj jest czołg.
Tu, na tym czołku, na tym czołku, na tym czołku.
A my cofliśmy w chuj, wiesz?
To podjedźcie.
Dobra, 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 dismount tam, dismount za czołkiem, oni idą z kapcia, idą z kapcia.
No, jesteśmy.
Dobra, git.
No my też.
Dobra, czekajcie na ten
Uważajcie, nie, ale to nie przychodźcie przez tego czołgu.
No to my musimy się piechotę.
A nie, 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 bo tu jak nas kablan, tu jak...
Jest tam! Osiem osób!
O!
O kurwa, nie wiedziemy, za daleko jesteśmy, ale chuj.
Wie, wierzę, oni są kurwa na stunie, panowie, do chuja!
Też.
No kurwa, Teo, za daleko byłeś, nie?
My też.
Kurwa, ja myślę, że ty tu jesteś.
Ale ty nie musisz myśleć.
Jezus Maria, padają
Dobra,
Na mnie się
jak muchy, no.
zabijać ich, kurwa, dobra, o.
Jebać, to przecież tak kurwa cztery to trzy osoby by zabił.
Wypierdalać ode mnie, skurwysyny.
stunuję tu. Jezu.
Łapię tego łuka z tyłu, bo mnie kurwa.
Kurwa, zabić ich, duj zostaw.
Ale jest chuj, jest chuj, ale do końca.
Kile do, do kurwa partu wy... O, śmietnik jakiś.
No.
Patrz, patrz.
Ty, ktoś tu podjechał.
Coś tu opuszczasz.
Patrz, patrz, a nie wsiada chuja!
Eee.
<laughs>
O kurwa, nie trafiłem.
Co zrobię? Nie ma go.
No się przeciążył, <laughs> się przeciążył.
No.
Ja tu dismontowałem jakiegoś jeszcze typa uciekał.
Dobra.
<laughs> Dawaj go.
Dobra, my tu lutujemy już towary.
A, lutujcie, lutujcie, kurwa, dziesięć H P ma.
O kurwa, ten był nawet dobry.
Dobra, zabierajcie chyba, nie?
Z, z tymi straszami lutujcie w chuj wszystko.
Już.
O, jakiś typ jeszcze.
Ten podjechał.
Odjechał.
Tylko za tym.
Ale fajna zadyma, tak?
Ty, to jeszcze, jeszcze blob jest.
Dobra, później.
O. Dobra, no to zbierajcie to. Teo, musisz patrzeć, bo my właśnie chcieliśmy w tego czołka ich wciągnąć, a ty tam łapałeś ośmiu
No.
O, tutaj zajebisty lut, kurwa, dwa miliony.
kurwa.
No.
Elo.
Halo.
Za, za głęboko poleciałeś.